I ostatni trening przed wakacjami zrobiony. Słuchajcie, jak się śmiałam z tej powieki, ale ona mi się tak robi, słuchajcie, od tej alergii. I, i tylko to oko. Biorę tabletki, a i tak mi, słuchajcie, z tego oka po prostu leci, piecze, szczypie rano. Teraz już się trochę ogarnęło po treningu, ale no masakra. I tylko z tej strony. Nie wiem, czy mam zatoki zbadać, czy co. Dajcie znać. Uff, słuchajcie, zbliżamy się do naszego wyjazdu. Jest tyle rzeczy do ogarnięcia. Tu to, tu to, tu zrobić, tu zawieźć, tu... A, w ogóle już nie mówiąc o pakowaniu, które też będzie wyjątkowe, inne niż wcześniej, bo kiedyś na wakacje to tylko dla siebie, a teraz jeszcze Frankowi, żeby tego nie zabrakło, żeby tego nie zabrakło. No, taka tutaj organizacja jest zupełnie inna, dlatego chciałabym to zrobić dzisiaj, żeby już mieć to z głowy, żeby nie robić tego jak zawsze na ostatnią chwilę, bo się boję, że czegoś zapomnę. Także no. A propos wyjazdu, zobaczcie, jaki Franek dostał piękne prezenty. Cudowne są te zestawy. Także Milo Baby, dziękujemy za prezent, bo naprawdę o to, to jest w ogóle jakiś top. To jest taki fajny materiał, on jest jak materiał pieluszkowy, taki przewiewny. Więc mega mi się podoba. Ten żółty na pewno będzie w nim wyglądał bosko, ten szary, nie no sztos. Wrzucam do pralki i niektóre ze sobą zabieramy. By the way, to jest właśnie ten moment, w którym możecie mi coś powiedzieć na temat wyjazdu. Eee, ja już dużo wiem, już się podowiadywałam. Must have. Don't. Możecie mi tutaj napisać a propos wyjazdu, wylotu, lotu samolotem, yy, wyjazdu do innego kraju, wylotu do innego kraju. On sobie gada z misiem, nie? No. Lubisz tego misia od chłopaków, co? Lubisz sobie z nimi pogadać? Oh. Oh. Ale cię wytarłam? Wow. Pri. Pri, pri, pri. Au. Tak siedzę, słuchajcie, ogarniam maile, przelewy, opłaty i tak dalej, ale cały czas po głowie mi chodzi jakby ta sytuacja, która się ostatnio wydarzyła. Eee, co się dzieje z ludźmi i naprawdę cały czas codziennie jakieś nowe informacje, że ktoś, kogoś, komuś coś. I ja się zastanawiam, co się dzieje ze społeczeństwem, co się dzieje z głowami, co się dzieje z psychiką, co się dzieje z ludźmi, nie wiem. Mi, dla mnie to jest tak nie do pojęcia, że można komuś zrobić taką krzywdę. Po prostu naprawdę ja się nie dziwię, że niedługo ludzie będą mieli stany lękowe, już mają, jest masa ludzi, którzy chodzą na terapię właśnie ze stanami lękowymi. Ludzie będą bali się wyjść z domu, po prostu. No, straszne to jest, straszne i serio, jeśli ktokolwiek czuje, że coś się z nim dzieje złego, to trzeba sięgać po pomoc, zanim będzie za późno, serio, chociaż nie wiem właśnie, ja nie wiem, co jest w tych ludzkich głowach takich, które robią takie rzeczy. Ciężko jest nam to pojąć.
Nie do ogarnięcia to jest dla mnie. Tak się też zastanawiam, czy tacy ludzie, którzy czynią takie zło, czy oni dają wcześniej jakieś sygnały, czy rodzina zauważa jakieś takie dziwne zachowania, które mogą wskazywać na to, że ta osoba może w przyszłości dokonać takich okrucieństw. Czy to się widzi, czy to się czuje, nie wiem, po prostu, czy to te ludzie, ci ludzie tak się po prostu kryją, że nie dają żadnych znaków. Wiecie, czasami idziemy, jak się mówi, że taki wielki y, kafar, łysy, to trzeba się go bać, a to właśnie jest tak, że nie, że to często wręcz przeciwnie, właśnie osoby niepozorne, które po prostu nawet byś nie powiedział, że mucha skrzywdzi. Masakra, masakra, masakra. Żyjemy w bardzo dziwnych czasach, trudnych czasach. Ja wiem, że, bo tutaj rozmawiam z moją bardzo bliską koleżanką, psychoterapeutką, wiem, że jest ogromny problem u ludzi z psychiką, ogromny. Więc nie zdajecie sprawy, jak duży, ale to, to już jest, słuchajcie. I wiadomo, nie można popadać w jakieś takie, wiecie, w panikę i tak dalej, i jakąś taką manię prześladowczą i w jakieś takie lęki, stany lękowe, aczkolwiek no przerażające to jest. Serio, przerażające. Wystarczy się znaleźć czasami w, chciałoby się powiedzieć, w złym miejscu, w złym czasie, no ale nie wiem, idziesz do pracy po prostu dzień jak co dzień, idziesz robić to, co robisz zwykle i niewyobrażalne, niewyobrażalne, niewyobrażalny ból rodziny, niewyobrażalne, ja nie wiem, co ja bym zrobiła tak serio, już nie chcę nawet w to brnąć i nie chcę nawet się zastanawiać i sobie tego wizualizować, bo później mi się to serio po nocach śni, ale uważajcie na siebie. Cieszmy się życiem, cieszmy się każdym dniem, ale serio po prostu co chwilę jakieś informacje i po prostu to jest już... Mam pytanko, bo kupiliśmy takie słuchawki Frankowi do samolotu, w sensie ogólnie do różnych takich głośnych sytuacji. Powiedzcie mi, czy w samolocie je zakładać? Dajcie znać. Ty całujesz się z pszczółką? Tak? I love her, tak? Kochasz ją? Dajesz jej buziaki w usta. No ewidentnie jesteś na rzeczy. O Jezu, ale jak? To twoja przyjaciółka? O Boże, jaka miłość. No dobra, to nie przeszkadzam. Jestem u Grzesia, u którego dawno nie byłam w sumie, Grzesiu. I ten, będziemy robić coś na głowie. Coś szalonego. Coś nowego. Zgaduj, zgadula. <laughs> Co? Tak. Ale ty jesteś dowalony, Grzesiu, ale masz muskuły. Uh!